Dzień dobry. Dziś pokażę, jak stworzyć projekt ze swoim ulubionym zwierzątkiem. Może być to zwierzątko domowe. Stworzymy postać małpki, która będzie mogła zostać nakarmiona i napojona wodą. Zaczynamy od uruchomienia nowego projektu. W tym celu klikamy Stwórz i zaczynamy od wyboru odpowiedniego duszka i tła. Wybierając duszka, zwróćcie uwagę, aby miał jak najwięcej kostiumów. Dzięki temu w późniejszych etapach realizacji naszego projektu łatwiej będzie można oddać ruch postaci za pomocą zmiany właśnie tych kostiumów. Najpierw usuwam duszka kota, a następnie wybieram nowego duszka, który będzie moim zwierzaczkiem, którego będę mogła nakarmić i napoić. Wchodzę w kategorię zwierzęta i szukam odpowiedniego duszka. Ja wybieram małpkę. Zwróćcie uwagę, że małpka ma aż trzy kostiumy. A, B i C. Następnie wyszukam tło dla mojego duszka. Tym razem oglądam wszystkie tła, nie dzieląc ich na kategorie. Wybiorę tło kamień ogrodowy. Klikam i gotowe. Możemy małpkę troszkę zmniejszyć. Wybieram rozmiar siedemdziesiąt pięć.
Teraz zajmiemy się stworzeniem odpowiedniego skryptu dla małpki. Zaczniemy od napisania skryptu, które umieści naszą małpkę w odpowiednim miejscu na scenie. Ja bym chciała, żeby moja małpka cały czas stała na tym kamieniu. Zobaczcie, tutaj w ustawieniach mam dokładnie wskazane miejsce, w którym znajduje się mój duszek. Na osi X, czyli poziomej, tak jak ta strzałka tutaj wskazuje, jest to wartość minus pięćdziesiąt siedem. Jeżeli przesunęłabym małpkę tutaj, mniej więcej w poziomie, wartość ulegnie zmianie. Podobnie jest z osią Y, czyli osią pionową. Jeżeli przesunę małpkę w dół, z dziewięćdziesięciu pięciu wartość Y zmieni się na minus sto dwa. Mniej więcej gdzieś tutaj na osi Y znajduje się wartość zero. Stawiam z powrotem moją małpkę na kamieniu. Rozpoczniemy od kategorii zdarzenia, kiedy kliknięto zieloną flagę. Następnie z kategorii ruch wybieram bloczek idź do X Y. Zauważ, że wartości X i Y zgadzają się z tymi, które wskazują pozycję małpki na scenie. To nie przypadek. Jeśli przeniosłabym małpkę w inne miejsce, zwróć uwagę, że wartości w bloczku również ulegną zmianie. Stawiam małpkę na kamyku i wybieram bloczek idź do X Y. Moja małpka musi się przedstawić. W tym celu z kategorii wygląd użyję bloczku powiedz cześć przez dwie sekundy, a w treści wpiszę zdanie, które wypowie moja małpka. Mam na imię Kiki. Spróbujmy wypróbować nasz skrypt. Klikam zieloną flagę. Małpka wypowiedziała komunikat mam na imię Kiki. Dziękuję za uwagę.